I zobaczmy, drogie lwy, jak dla Was rysuje się październik, jeżeli chodzi o kierunek na mapie, o głos Waszego wewnętrznego ja, karty tarota w dwóch aspektach: praca, związki, relacje czy uczucia. Jedna karta z czakrą, a więc informacją, która z czakr powinna być przez Was zaopiekowana w tym miesiącu. I na koniec karta afirmacyjna, a więc zobaczmy. Zaczynamy od pracy. Kierunek tego miesiąca dla lwów w pracy. Kierunek w miłości. Pod spodem światło księżyca. Informacja dla Was taka, że włączcie w tym miesiącu mocno intuicję. Uruchomcie, uwierzcie także, że posiadacie ją na tyle silną, że będzie Was prowadzić, że będzie Waszym naturalnym G P S-em, naturalnym kompasem. Co chce powiedzieć Wam Wasze wyższe ja? Nie zrażajcie się tym, że karty prowadzące pokazują się też w takich mniej kolorowych akcentach. Zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi dokładnie. Praca dla lwa. Miesiąc październik i praca dla lwa. Rozwój i kwestie partnerskie, uczuciowe, związkowe. Wewnętrzny głos. Pod spodem pokazała Wam się pamięć, która z czakr również wymaga Waszej uwagi w miesiącu październiku. Zobaczmy. Tutaj dużo fioletu się pokazuje, a więc być może czakra korony będzie chciała się także pokazać. Zerknijmy. No i właśnie, zdążyłam powiedzieć. Zobaczcie, jak Was przyciąga ten kolor. Ten miesiąc także zachęca Was tym samym do wprowadzenia go w swoje życie, aby się nim otaczać, aby on Was prowadził, aby otaczała Was energia tego prowadzenia. Bo są aż cztery akcenty, a w zasadzie ten granat też może mi mówić i o komunikacji, i o czakrze trzeciego oka, aby widzieć bardziej, aby też rozszerzać swoje pole widzenia, nasłuchiwania, no i właśnie odbioru tego, co jest tym promieniem, tym źródłem, które Was naprowadza. W pracy pokazała się gorzka akceptacja, więc coś musicie w tym miesiącu zaakceptować. Być może jakąś stratę, być może jakiś fakt przyjąć za rzeczywisty. To także taki moment, w którym wchodzicie w okres, w którym być może będziecie musieli pożegnać pewne sprawy w swoim życiu. Zaakceptować także to, co tą stratą jest, aby mogło spełnić się to, co jest dla Was wyższe, to, co jest dla Was lepsze, to, co jest bardziej rozwojowe także, co pokazało się także w tej drugiej karcie prowadzenia przez Wasze wyższe ja jako karta rozwoju. I ósemki, a więc mocnej wibracji biznesowej. Gdzieś dla kogoś być może coś trzeba poświęcić, aby zyskać coś, tak powiem. I nie przejmujcie się tym, że coś musicie zaakceptować. To mogą być drobne rzeczy, to mogą być poważne także sprawy. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, ale niezależnie od tego, Jak i czego doświadczasz. Postaraj się pogodzić z tym w sposób świadomy i świadomie przeżywaj emocje, abyś mógł dostrzec piękno, które czeka na ciebie. Proponowany Wam jest rozwój, a więc w kwestiach pracy poprzez pamięć, poprzez to, co już Wam wiadome, to, co już znacie, albo czego nie pamiętacie, ale te sytuacje będą chciały Wam być może przytoczyć, przybliżyć także to, co tą pamięcią jest, Waszego wyższego ja, Waszej energii, tej, która czegoś potrzebuje. No i ten etap, który właśnie nastaje, który z Wami się wita, będzie być może chciał e, otworzyć Was na coś bardziej akuratnego. Dlatego nie zamykajcie się na rozwój, nie zamykajcie się na to, co pozwala Wam także iść w kierunku tym ziemskim, w stronę tego, co bardziej ambitne. W miłości pokazała Wam się karta Połączmy się, a więc ósemka. Gdzieś może pewne sprawy wymagają przepracowania, dla jednych pogodzenia, dla innych takiego akcentu wyjścia naprzeciw sobie, spotkania tej odpowiedniej osoby, spotkania także tych wibracji, które pozwalają Wam czuć się spójnie z tymi ludźmi, z Wami samymi, poprzez to, co Waszym wewnętrznym jest głosem, który krzyczy do Was, nawołuje tylko i wyłącznie prawdą, tą, która jest Wam potrzebna. Czakra korony, która Wam się pokazała, mówi o afirmacji aktywującej właśnie ten obszar poprzez wypowiadaną sekwencję ja wiem, ja znam i dopełnienie jej tym, co jest czystą świadomością, że jesteś, drogi lwie, jednością ze wszystkim, co Cię otacza, co jest, co wibruje, co się pojawia. A więc tutaj duża doza świadomości, duża doza także znaków, e, tak jak ta jedenastka w tej pamięci. Może widzicie także godzinę jedenastą jedenaście, może widzicie te wibracje podwójne właśnie, które się u Was pokazują, a są one na Waszej drodze po to, żeby Was pobudzić, aby skupić Waszą uwagę, aby pobudzić w Was chęć zauważenia czegoś. To pamiętajcie, zawsze inteligentna i pełna miłości energia, która tylko i wyłącznie ma na celu kierowanie Was ku Waszej duszy, po to, abyście odnaleźli prawdę o sobie. A prawda, pamiętajcie, często łączy się z tą akceptacją, niekoniecznie gorzką, ale która na chwilę może być w takim poczuciu przełamania smaku, po to, żeby za chwilę czuć coś słodkiego, po to, żeby za chwilę właśnie otrząsnąć się i zobaczyć, że miało to wyższy, większy, głębszy sens. Jakie karty tarota będą się chciały pokazać w kontekście pracy dla lwa? A więc miesiąc październik. Jaka jest Wasza obecna sytuacja? Lew. Jakie kroki podejmujecie obecnie? I rada. I to samo w miłości. A więc jaka jest Wasza obecna sytuacja, drogie lwy?
Lew. Obecna sytuacja w miłości. Jakie kroki podejmujecie? Jakie kroki powinny być podjęte? Pod spodem pokazała Wam się piątka buław. Dla jednych jest to jakaś, no taka, słuchajcie, sytuacja mocnej, dynamicznej, po jakichś być może pauzach pobudzonej energii, tego, co jest konkurencją, tego, co jest także pewną kłótliwością w środowisku, w otoczeniu, wśród ludzi, w słowach, w intencjach, jakąś też formą, próbą także przebicia się lub sprostania oczekiwaniom. Ale jest to też karta dużego stresu, a więc gdzieś tutaj a, dla Was, drogie lwy, pokazuje się odrobina stresu. Być może w tym miesiącu on gdzieś będzie chciał właśnie pokazywać się, determinować, gdzieś tak szturać Was po to, żeby pobudzić, przebudzić także niektórych. Co jest obecną Waszą sytuacją w pracy? Zobaczmy. A widzicie, a w tarocie pokazuje się praca bardzo optymistycznie, bo pokazała się karta gwiazdy. A więc gdzieś być może macie do czynienia z wodnikiem, a być może jest to praca Waszych marzeń. Być może realizujecie siebie właśnie na takim najwyższym poziomie, na, w takich wysokich, w takich wysokich emocjonalnych wibracjach także. One się często wiążą ze stresem, wiążą się z tym, co jest wypaleniem, wiążą się z tym, co jest koniecznością także próby udowadniania także swojej racji. Miesiąc pokazuje się wprawdzie pracowicie, będzie to okres wytężonej uwagi, takiego, słuchajcie, nacisku także na to, co jest szczegółem. A więc gdzieś tutaj to, co wodniste dla Was w tej chwili, takie może rozwodnione, czy właśnie w koncepcjach, czy w zbyt szerokim spektrum patrzenia na coś, co wymagałoby większego doprecyzowania, bo być może z tym się borykacie, będzie wymagało pewnego konkretu, będzie wymagało takiego, słuchajcie, złapania, no, sprytnego tematu, sytuacji, możliwości, okazji także, aby ją uchwycić, aby gdzieś, tak jak powiedziałam, to, co robicie, to z czym idziecie do świata, wiązało się także z pieniądzem, bo są wśród Was osoby, które być może medialnie gdzieś pracują, może oglądają mnie osoby, które gdzieś są influencerami, gdzieś pracujecie także w, w tej przestrzeni właśnie medialnej, internetowej. No i ona się tutaj mocno pokazuje, a więc jest to praca z pasją, jest to praca, która Was pochłania bez reszty. Oddani jesteście jej, ale gdzieś kroki, które staracie się poczynić, mają na celu złowienie, znalezienie tego grosza, znalezienie tej okazji do tego, żeby to się zrealizowało, żeby to się spełniło, aby ten sukces był faktycznie podbity tą monetą. To jest, pamiętajcie, czytanie ogólne i ono nie do wszystkich jest korespondowane. Niemniej dla większości lwów problemem takim, taką przeszkadzajką tutaj, czy waszą obawą jest emocjonalność w tej pracy. A więc być może są to jakieś właśnie emocje, być może są to jakieś niespełnione marzenia, niespełnione jakieś ambicje. Nawet może nie ambicje, ale potrzeba taka duchowa, aby coś było duchowe, aby coś było z planu kosmicznego. Więc być może Zastanawiacie się, czy też potrzebujecie jeszcze dodatkowego akcentu w tej pracy, który pozwoliłby Wam na ten rozwój, aby coś ukorzenić, aby coś mogło nabrać rzeczywistości. I dla jednych będzie to realizacja taka namacalna tego, co waszym planem, projektem, czasami gotowym dziełem jest. Dla innych, powiem, jest to taka gdzieś tutaj nuta mm, tego, żeby to, co w tej pracy emocjonalne, może w kwestii atmosfery, stało się dla Was bardziej możliwe do zniesienia, do tego, żeby było atrakcyjne. Dla niektórych lwów, powiem tak, być może mierzycie się z taką dużą presją otoczenia, a więc na Was jest kładziona duża, duży nacisk na to i stres właśnie z tym jest związany być może, że są oczekiwania wobec Was, że macie talent, że potraficie, że ktoś chce od Was, no właśnie, uzyskać te efekty. Dla Was gdzieś problemem jest to, co być może jest Waszym sercem, a więc za, za czym ono wzywa. Czy macie przekonanie do tego, co robicie, czy czujecie ten klimat, czy ufacie również temu, co robicie. Tak w kontekście Was samych, do Was samych i Waszej pracy i Waszego natchnienia, czy do tego, co tym projektem, tym pomysłem, tą możliwością realizacji i zdobywania pieniędzy na tej podstawie jest. Proponowane kroki Wam w tym miesiącu pokazują czwórkę mieczy, a więc jakąś taką lekką pauzę lub takie zdystansowanie się, może jakiś urlop. Chociaż mówię, miesiąc pokazuje się jako mocno pracowity, jako mocno taki no, zmuszający Was do intensywnego wykazania się. Wykazaniem się także jest ta kreatywność, która jest Wam tutaj radzona w tym miesiącu. Pomimo że widzę tutaj w Was dużą kreatywność, gdzieś być może trzeba oszacować, czy to, co robicie lub na jaką skalę, jest szyte na miarę tej sytuacji, tej przestrzeni, tych ludzi, no i tego czasu, który temu poświęcacie. Bo też dla niektórych powiem tak, w krokach, które podejmujecie, liczy się czas, a więc gdzieś albo macie krótki okres realizacji, albo, i właśnie dlatego też radzona jest Wam pauza lub przedłużenie, wyjście, wystąpienie gdzieś z propozycją no, tego, żeby ten czas jakoś wydłużyć, żeby on jeszcze chwilę pozwolił Wam na to, żeby to coś, nad czym pracujecie, się rozwinęło bardziej. Ale dla innych tutaj pokazane jest um, otworzenie się na takie niespodzianki, a więc podarowanie sobie tego, co jest czasami spontaniczne, a więc nie patrzenie takie długoterminowe czy planowe względem tego, co robicie, ale korzystanie z okazji, korzystanie z szansy. Pod warunkiem oczywiście, że ta szansa nie jest pisana palcem na wodzie, że nie są to mrzonkowe sprawy, nie wbijają Was tylko niepotrzebnie w to, co jest pewnego rodzaju zastojem lub jakąś niespełnioną nadzieją. Bo być może mierzycie się tutaj po prostu z bardzo ambitnym zadaniem, które jest przed Wami postawione. Tak mi się tutaj pokazuje, że jeżeli nie jest to praca marzeń, w której jesteście, jeżeli nie czujecie spełnienia, to być może jesteście właśnie w takim miejscu, w którym chcielibyście te marzenia realizować albo czujecie potencjał do tego, że jest to miejsce, obszar tego, gdzie chcielibyście się spełniać.
Wasz problem, wasze obiekcje, obawy, mówię, dotyczą albo waszego zaufania względem tego, co robicie, gdzie jesteście, waszej emocjonalności, zbyt dużej wrażliwości także, dla niektórych może też tak być, kobiet także w waszym środowisku, które tą wrażliwość posiadają na zupełnie innym poziomie i tego, co jest tą intuicją już Wam tutaj przytoczoną, aby ona Was prawidłowo prowadziła w stronę konkretnych, dobrych, mocnych decyzji, kroków, budujących tym samym zdrową atmosferę. To zdrowie gdzieś mi się pokazuje tutaj jako nie tyle zagrożone, co e, potrzebne Wam, aby coś uzdrowić, aby coś było zdrowe, aby coś było lepsze. A więc albo są za duże oczekiwania wobec Was, albo Wy sobie stawiacie za wysokie e, gdzieś poprzeczki, lub też za bardzo bujacie w obłokach, Wy, czy, to, czy środowisko, które od Was czegoś oczekuje, stawiając przed Wami jakieś takie abstrakcyjne także wymagania, albo ponad normę coś, co nie jest tak naprawdę rzeczywiste, co być może jest możliwe, oczywiście wszystko jest, pamiętajcie, możliwe, ale wymaga zupełnie innego czasu, innego nakładu pracy, innego tempa także, ale gdzieś tutaj atmosfera mi się też pokazuje, że coś jest za szybko, za wolno, za mało doprecyzowanie, nieproporcjonalnie. Gdzieś tutaj między gwiazdą a tą pracą y, rąk, a więc tej ósemki pentakli, pokazuje mi się taka dysproporcja, że tak jakby ktoś dał Wam, słuchajcie, ołówek i prosił, abyście zrobili z tego stronę internetową, no więc nie miałby pojęcia o tym, że nie macie narzędzi na przykład do wykonania jakiegoś projektu, że tym nakładem możliwości, tym nakładem sił, pomimo waszych chęci, pomimo waszych talentów, niewiele też można zrobić. Taka mi się też tutaj trochę energia pokazuje. No i gdzieś tutaj radą dla Was jest ta kreatywność, a więc żeby coś wymyślić, żeby gdzieś wpaść na jakiś super pomysł, żeby gdzieś także wykazać się aktywnością tego, tego rodzaju, żeby nie fiksować się tylko na to, co już obraliście, co już przyjęliście za pewnik, czy za wasze przeczucie takie wewnętrzne, ale postarać się gdzieś tak płynąć zgodnie z tym nurtem, który dyktuje Wam ta sytuacja, aby wyjść też naprzeciw najbardziej sobie, żeby sobie po prostu nie szkodzić. Ale też pamiętajcie, w tej karcie, mówię, kryje się to, żeby te realizacje, te plany, aby nie były takie mrzonkowe, aby nie były tylko takim a, gdzieś znakiem, hasłem, niepopartym zupełnie rzeczywistością. A więc pomysł pomysłem, fajnie, że macie, że można to zrobić, ale żeby on także nie komplikował podwójnie tego, co już być może dla niektórych bywa gdzieś lekko skomplikowane. No taki, słuchajcie, przekaz. Zobaczmy, co w miłości. W miłości, poza tym, co jest wewnętrznym głosem i połączeniem siebie z caleniem, czy też, no właśnie, wyjściem naprzeciw tym, którzy chcą się pogodzić, połączyć, spotkać, być może pogadać także, pokazują się, słuchajcie, rozdroża. A więc ten miesiąc, październik, albo sugeruję, że właśnie taki będzie, lub też jest to wasza obecna sytuacja, że jesteście gdzieś tutaj w tej energii.
No bo to rozdroże, ono się tutaj pokazało jako takie właśnie trochę przerażające, trochę niepewne, trochę nie wiadomo za co się chwycić lub w którą stronę patrzeć. To mogą być Wasze obawy, to mogą być, to może być Wasza dezorientacja także na dany moment, związana chociażby z tym, co jest atmosferą wokół Was, gdzie tutaj atmosferę pokazuje trochę ta piątka buław, a więc gdzieś może z czymś się spieracie, kłócicie, może sami ze sobą nie jesteście do końca pogodzeni, jeżeli chodzi o wizję na to, co w tej miłości, a czy w tym partnerstwie się dzieje, bo ta miłość i partnerstwo, pamiętajcie, to także dla tych informacji, którzy szukają drugiej połówki, a więc ta spójność właśnie, to połączmy się, ten wewnętrzny głos, to także jest kierunek tego miesiąca dla Was, aby połączyć ze sobą w sobie te siły do tego, żeby coś wybrać, żeby się na coś zdecydować, żeby przemóc się chociażby, jeżeli charakteryzuje Was jakiś opór, bądź też jakaś blokada. I dla jednych tą blokadą może być to, co jest pasją, chęcią właśnie uwierzenia, że macie, posiadacie lub jesteście w stanie ją przywołać, wywołać, wzbudzić, także w osobie drugiej. Dla innych z kolei to kwestia przebicia się z tym, co jest waszą racją. No bo tutaj tak się to pokazuje, jakby właśnie gdzieś to partnerstwo mogło być trochę zachwiane poprzez to, co gdzieś mrzonkowe, co gdzieś nie do końca dopowiedziane, co gdzieś być może przykryte, zamaskowane, ale takie właśnie gdzieś poddenerwowane. No bo dla jednych to mogą być po prostu gdzieś osoby trzecie w tym wszystkim, a więc wasza niepewność czy wasz brak właśnie zorientowania na dany kierunek może wynikać z tego, że nie czujecie tej lojalności, tego, co jest fascynacją, tego, co jest zaangażowaniem, tego, co nie jest też takie nie patrzące prosto w oczy, bo tutaj mi się ten rycerz kielichów pokazał właśnie w takiej postaci, a więc on trochę nie widzi, on trochę gdzieś nie patrzy wprost, a on gdzieś marzy, jest gdzieś utopiony w jakichś wizjach tego, co być może zbyt pośpieszne, zbyt błahe niekiedy również, no albo takie potrzebne po to, żeby spełniać jakąś wizję. Kroki w tym miesiącu Wam radzone też pokazują, że właśnie ta sytuacja, która jest między Wami, czy w ogóle dotycząca Was i Waszych wyborów, wskazuje na to, że powinniście trochę gdzieś tę sytuację, która się tutaj taka pokazuje, bardzo cukierkowa, czy bardzo taka jakaś, no właśnie, nie do końca odkryta, jawna, czytelna, gdzieś powinniście odejść od tego, co nie jest dla Was. A więc nawet jeżeli stoicie tutaj na tym rozdrożu, jedną nogą tu, drugą nogą tam, to ten miesiąc też pokazuje jako kierunek, jako rada, jako rada kroków, które powinniście podjąć, żeby odstąpić od tej sytuacji, która Wam nie służy, żeby pójść ku temu, co jest lepsze, żeby w tę stronę zainwestować, żeby do tej strony także gdzieś dorosnąć. A jeżeli chodzi o Wasz system wartości, o wasz, o Wasze przekonanie, zaufanie także niekiedy do samych siebie, bo tutaj niektórzy być może Właśnie, ani nie ufają tej sytuacji, ani sobie gdzieś być może nie ufacie. Czy aby na pewno dobrze to czytacie? Czy Wasza intuicja też dobrze ym, Wami kieruje? A pamiętajcie, że również pod spodem pokazało Wam się to światło księżyca, a więc być może tu gdzieś powinniście właśnie temu wewnętrznemu głosowi zawierzyć. I w tym właśnie braku zaufania do samego siebie czy do tej sytuacji także możecie się tutaj gdzieś jawić w tych swoich krokach jako osoba zbyt ufna także. Pamiętajcie, bo jest to czytanie ogólne, więc dla jednych to jest ten taki brak zaufania do sytuacji, który Was skłania do tego, żeby powątpiewać i żeby się wycofywać lub iść właśnie ku temu, co jest dla Was lepsze. Dla innych z kolei jest to zbyt duże zaufanie, a także do tych, czy do tego, kto gdzieś, no, być może wprowadza Wam pewien zamęt albo powoduje, że nie do końca wszystkie intencje są wiadome. To, czego nie widzicie, może być też przez Was stosowanym usilnie idealizowaniem sytuacji. Może to być też tak, że to Wy gdzieś poszukujecie w tej chwili miłości idealnej, że za wszelką cenę być może, albo no właśnie, albo nie wiecie e, i nie widzicie, co tym ideałem jest. Gdzieś mówię, gdzieś tu się pokazują sprzeczności, gdzieś mi się pokazuje takie przebicie przez to, co być może jest pewnego rodzaju iluzją, aby to dostrzec, aby to, co jest faktyczne, realne, takie konkretne, namacalne, gdzieś uchwycić. Temu ten miesiąc może służyć, że będziecie coraz bardziej odwracać się w stronę tego, co nie jest marnotrawieniem, że tak powiem, energii, tylko chęcią pójścia, chęcią zrobienia jakiegoś progresu, a więc nie stania może i nie oglądania, nie przyglądania się, czy też bawienia się jakąś sytuacją w jakiejś grze, być może słownej, w jakiejś grze emocjonalnej, czy też z Was idącej takiej asekuracji względem danej sytuacji, bo być może to czytanie także dotyczy tych z Was, lwy, które nie chcą zgłębiać swoich emocji za bardzo i to Wy gdzieś jesteście inicjatorem tego poziomu, tego levelu, przy którym trwacie, który stanowi gdzieś w tym momencie właśnie to rozdroże, a kroki Wam radzone są zdecydowanie konkretne, aby pójść tak solidnie, tak uczciwie i tak dojrzale, gdzieś przejść na następny etap. Dla tych z Was, którzy, których dotyczy ta pierwsza historia, więc to, że to Wy gdzieś czekacie na kogoś lub rozglądacie się lub badacie sytuację, przyglądacie się też lub czekacie na jej jawność i a pewną klarowność, czy też no właśnie przetarcie pewnych animozji, aby one stały się bardziej znośne, czy też były dla Was bardziej takie no, chętne do tego, żeby właśnie się połączyć, pogodzić, spotkać w tym wspólnym gdzieś jednym punkcie, czasami kompromisie, który też tutaj dla niektórych może stanowić jakiś problem. Pokazała się karta tego miesiąca, słuchajcie, w siódemce mieczy, a więc w takich krokach ostrożnych, w takich działaniach gdzieś być może zawualowanych, nie do końca wprost wypowiedzianych słowach, czy też nie do końca wypowiedzianych, czy też dookreślonych krokach. A więc tutaj może powinniście być bardziej tajemniczy, ale tym samym odważni w podejmowaniu się tego, na czym Wam zależy, tych działań, tego ryzyka niekiedy, aby czasami coś postawić na jedną kartę albo spróbować właśnie wyjść z jakiejś niekomfortowej dla Was sytuacji czy iluzji. To dla mnie też karta taka bądź sprytny, to co zresztą pokazało się bykowi bodajże, a więc może macie tutaj wiele wspólnego, może gdzieś ascendent Was łączy na przykład, bo to jest taka karta właśnie tego sprytu, tego, tej umiejętności przyglądania się, podglądania, bycia może o krok do przodu przed innymi, ostrożności też wykazanej względem zaufania do innych, czy do tych sytuacji, które miałyby Wam właśnie jakieś tutaj kaptury na oczy zakładać. Bo to są Wasze kroki, a więc albo to Wy stosujecie tego typu poezję, którą wdrażacie w życie, a więc nie do końca jest wszystko prawdziwe, może powiedziane wprost, albo te czułe słówka gdzieś dotykają Was, no i tutaj może musicie być wyczuleni na to, co, co jest rzeczywiste, a co jest tylko podyktowane potrzebą chwili. Ten miesiąc pokazuje, no, zrób krok do przodu dla samego siebie, wykaż inicjatywę do tego, żeby no, się nie uwsteczniać, stojąc na przykład w jednym punkcie bez jakiegoś rozwiązania, czy bez jakiegoś omamiania, czarowania, no takiego kręcenia się w kółko. Bardziej stabilnie, bardziej ży- życiowo, bardziej pewnie i przede wszystkim o własnych także siłach, a więc gdzieś Wy sami musicie znaleźć taką realną energię do tego, co trzyma Was, pomimo że w wodzie nadal, to gdzieś czujecie ten grunt pod nogami, a więc krok za krokiem gdzieś odczytujecie to, co tym podłożem jest, dokąd ono Was prowadzi i na ile ono daje Wam realną perspektywę do tego, żeby wyjść na brzeg. Miesiąc dla Was w Radzie pokazał się z kolei w Królu Pentakli, a więc wolno i miarowo, czy też trzymając się obranego celu. Tutaj on tak łypie trochę okiem, no właśnie, na to, co przeszłe, na to, co gdzieś za plecami, ale nadal jest to energia, pamiętajcie, stania twardo na dwóch nogach. Nadal jest to energia ziemska, a więc uziemianie. No i to uziemianie, to trzymanie się konkretów, być może faktów także jest Wam tutaj w tym miesiącu radzone, aby siebie nie oszukiwać, aby no właśnie nie koloryzować, czy nie ulegać pewnym spiskom, czy swoim, czy tym zewnętrznym, bo tutaj mówię, czytanie jest ogólne, może to dotyczyć różnych sytuacji. Ostrożność, pamiętajcie, patrzenia na to, co się dzieje, słuchania tego, co do Was dociera, w komunikacji także ważenia słów, nie ulegania temu, co jest jakimś chaosem, czy jakąś taką nagłą, wiecie, potrzebą, sytuacją, jakimś takim wznieconym ogniem, że już teraz natychmiast idę w ciemno, tylko patrzenie na to wszystko w sposób bardziej taki konspektowy, w taki sposób bardziej też pragmatyczny, bo ten pragmatyzm mi się tutaj pokazuje. Tu gdzieś to oko daje mi znać, że może na coś trzeba otworzyć oczy, albo na coś mieć oko z tyłu głowy, żeby nie dać się gdzieś wyprowadzić na manowce. No taki Wam się tutaj układ u mnie pokazał. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, jak to, jak to wygląda. Zobaczmy jeszcze kartę afirmacyjną, jaka Wam się pokaże na ten miesiąc, a więc lew. I co dla lwów?
I zobaczcie, pokazały Wam się dwa przesłania. Jedno mówi o Waszym wysiłku, a więc wiem, że odrobina wysiłku to długa droga, ale podejmuję kroki we właściwym kierunku i jestem otwarty na obfite wsparcie płynące do mnie. A więc to jest ta gdzieś dojrzałość. Dla każdego inna, pamiętajcie to, co powiedziałam, a więc jedni muszą się pozbyć jakiejś iluzji, a, czy też jakichś mrzonek, marzeń, pięknej poezji wokół, do tego, żeby coś stało się realne. I teraz może to być inicjatywa Wasza lub od Was płynący ten realizm, aby coś przełożyć na level wyżej, albo jest to odejście od tych, którzy Wam tego poziomu, na który czekacie, nie dają. I pokazała Wam się ochrona, a więc moje ciało otoczone jest złotą bańką światła w kolorze miodu, mieniącego się i świetlistego. Ta bańka oferuje mi ochronę, aby tylko energie, które mają służyć mojemu najwyższemu celowi, mogły się tam dostać. Ta uciekająca energia to również tutaj ta siódemka mieczy, a w której ten miesiąc właśnie gdzieś się pokazał, a więc no, może być taki trochę wysysający. Dlatego uważajcie na to, co tą energią uciekającą może być. Także od tych, którzy gdzieś w tych interakcjach mogą, no właśnie, budować jakieś napięcia czy jakieś, jakieś zamieszanie do tego, żeby nie było coś czytelne, aby, aby odsuwać się od tego, aby gdzieś krok za krokiem patrzeć w stronę tego, co jest namacalne, realne, faktyczne, pragmatyczne, rzeczowe, konkretne, tak powiem, drogie lwy. A więc tutaj w stronę konkretu bardziej w tym miesiącu dążcie. No i co? Trzymajcie się, dajcie znać i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Hej!